Halo.
Halo, dzień dobry. Ja dzwonię tutaj z TeamSpeaka, bo przebywa tutaj obecnie pani syn u nas na TeamSpeaku. On nazywa się Hizi1995. Nie wiem, czy kojarzy pani ten pseudonim tego użytkownika.
Nie kojarzę.
W każdym razie, proszę pani, on udostępnia informację, że pani pracuje w banku, ilość zarobków i wiele naprawdę no, takich informacji, których nie powinno się raczej wynosić na forum publiczne i no, nie wiem, czy nie powinna pani z nim po prostu porozmawiać.
Ale przepraszam, pan dzwoni o tej godzinie i syn udostępnił o tej godzinie informację?
Tak, w tej chwili. I przeczytam pani 003158, to jest dokładnie godzina, wiadomo o co chodzi. 31 minuta po północy, 59 sekund. Moja mama na bank odbierze tutaj i podaje numer. I pisze, że pracuje w banku, że ma na imię Monika. No to są informacje, proszę pani, mimo wszystko, no niepoważne, żeby takie...
Jak najbardziej.
Tak, więc pomyślałem, że po prostu do pani zadzwonię, pani powinna porozmawiać.
No dobra, jest ja nie będę spał przecież do 8.
Dobrze.
Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dobrze.
Ale to jest na jakiejś grze, na jakimś niku?
Siedzi na TeamSpeaku Box, to jest jeden z największych takich TeamSpeaków tutaj w Polsce. Mhm, dobrze.
Dobra.
To właśnie, w tej chwili gra, więc jakby pani teraz zainterweniowała i ewentualnie, nie wiem, po prostu opanowała sytuację, byłbym bardzo wdzięczny. Dziękuję bardzo, no, do usłyszenia cały
Zobaczymy, co nie wyjdzie. Zobaczymy, co nie wyjdzie.
Ej, proszę.
A wiecie, że Nexu to stara kurwa?
I zaraz do ciebie zejdę. Daleko nie mam.
Kurwa, chodź.
Ej, realnie róbcie sobie gdzie indziej.
12 seconds later.
Lol.
To jest kurwa, lamusie,
A few moments later.
To jamnik?
Dobra.
To jamnik.
To odprawiłem. Na kompa nie wejdzie.
O kurwa.
Tak, słucham?
Boxer, ty chuju zjebany.
No wiem, twoja matka bez kitu też, nie? Jak to ugadać? Weź ty skończ tam kurwa dzwonić do mnie, stary.
Weź tam kurwa starą baronową wyprowadź, chociaż kurwa na 5 minut na pole.
Jestem na kanale teraz, wiem o tym.
Nie wierzę, nie wierzę.
Jak ci łeb rozjebie za chwilę, naprawdę.
O nie.
Dobra, będę potem.
Ja. Mama, śpiewam karaoke! Halleluja! A event jest, wygram go! Uuu, ja! Chodź mama ze mną pośpiewasz! Halleluja!
Muszę się do czegoś przyznać, jak dostałem twoje zdjęcie, to przyszliśmy z kolegami i zrobiliśmy to do twojego zdjęcia.
Aha. To chyba dobrze. Jak masz na imię?
No ja mam na imię Kamil, ale jestem trochę wstydliwy, to ci nie powiem jeszcze nazwiska.
Nie powiesz nazwiska, naprawdę? A ty znasz moje.
No.
No więc?
Ja słuchaj, ja followuję Anonymous na Twitterze, ja wiem, co to jest anonimowość.
A takie pytanie. Gdzie mieszkasz?
No ja w domu, no generalnie.
A miasto?
Słuchaj, krótka piłka. Mam pieniądze, postawię ci nawet Big Maca bez kuponu.
Powiedział, że ci się lepiej, a ja do niego na to ciągnę.
Ja pierdolę.
Alleluja. Alleluja. Chodźcie na karaoke, chodźcie na karaoke.
Chodźcie chłopaki na karkowe, nie?
A czy ta rozmowa ma inny cel niż zaproszenie mnie na
Znaczy wiesz, Cel jest, kanapka to tylko przykrywka.
kanapkę?
Potem wiesz, jak to mówi młodzież, biorę cię na kwadrat.
Powiedz, że ją z ojcem w kanapeczkę weźmie.
Słuchaj, ze mną będziesz miała jak w raju. Znaczy wiesz, czasem ci przyjebie, żebyś się nie rozstrzelała.
No, to takie...
Siedzi sobie w wannie mała dziewczynka i mały chłopiec, jak to wiadomo się myją, tam pluskami i tak dalej. Nagle dziewczynka patrzy na przyrodzenie chłopca i mówi, a mogę dotknąć? Chłopiec tak patrzy i odpowiada, swoje urwałaś.
No nie.
Słuchaj, ja powiem ci tak, powiem ci krótko. Wisisz mi co najmniej, no, trzy proszki do prania po tym, ile ja przeżyłem z tobą w czasie snu.
Zapytaj się, ile waży.
A ja mam pytanie, słuchaj. Tylko tak teoretycznie, no nie? Wyobraź sobie, że musisz walczyć w MMA. To w jakiej wadze chodzisz?
Ciężkie.
Ciężkiej? O ja pierdolę. Jak mi jebniesz, to bez muzyki będę 2 tygodnie.
Pierdolę.
Dobra, dobra! Opierdol bobra, papaj, dzidę chapaj! A nie, ja jestem pan, dobra. Dobra.